Salamore te te. L'amore te. Na, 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 na. Mam coś do pokazania ci, tobie.
Dla ciebie miły.
Kolejna po basenie, który zostawia kółko w trawie. Kolejna rzecz, którą totalnie powinieneś swoim dzieciom kupić. Taki domek dmuchany, popatrz na ich radosne twarze. Kill me now. Wypuśćcie nas stąd! Co o tym sądzisz, Paul? Kupisz dzieciakom?
A to jest jakieś... Ale co to jest za foto?
Jakiś dmuchany dom, no nie wiem. Czy to jest basen chyba w środku, nie wiem.
Ale to jest, to jest re reklamowe zdjęcie? Czy...
Ta, no widać, że reklamowe. Z opakowania pewnie nawet. <laughs> Kill me now! A to co?
No muszę kupić.
My next best thing.
Muszę kupić. Tutaj był taki dmuchaniec na całą, na cały ten...
Tłuszczak mi się tu zrobił. Tutaj. Tylko kulka.
Może nie tłuszczak.
Rak? Rak bicka, bo jest kuźwa za duży.
Czekaj. Stary, patrz.
Ale pał! Tak?
Patrz, jaki był dzień dla dzieci tutaj, tu gdzie teraz nagrywamy.
No co ty?
<laughs> No.
To było aż tak mocne?
No.
Mhm. Powiem ci, na bogato.
Stary, jaki dmuchaniec.
Ale to w ogóle trochę wygląda jak to. To w ogóle to wygląda jak to.
Balony, stary.
Zamknij oczy.
Otwórz buzię.
Nie, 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 zamknij oczy. Pokażę ci, bo umiem jedną rzecz robić z, z takich balonów. Chcę twoją. Zamknięte? Dobra. Przytrzymaj. Już popatrz.
Co to jest miecz? To jest miecz?
Przepraszam. Chciałem, o, dobra, od razu chciałem przeprosić wszystkich, których uczucia zostały urażone.
I ty chcesz mieć Donalda Tuska u siebie w programie.
Porozmawiajmy dzisiaj, drodzy Państwo, o tym, w którą stronę zachodnia, liberalna Europa, zachodnia Europa, na którą my się nie zgadzamy, chce nas prowadzić.
Jakby...
Czyli Holandia. Największe miasta zmierzają do całkowitego pozbycia
To jest tragedia.
się śmieciowego jedzenia, zarówno barów, jak i dostarczania.
To jest tragedia. Popatrz, jakie pyszne jedzenie.
This is heaven.
To jest Big Mac. To jest Big Mac.
Nie, to jest Shutterstock, to nie jest Big Mac, to jest zrobione.
Ale ma udawać Big Maca.
Ma udawać Big Maca, tak.
E, stary, zobacz, paróweczka z żabki.
Hot dog z Orlenu. No albo z Żabki. Wszystko bym jadł.
E, frytki z Maka.
Fryteczki.
To są frytki z Maka. Poznaję frytki z Maka.
No może są, no może są.
E, ketchup.
Stary, wszystko.
Popcorn.
Kolka.
Chipsy, kolka.
Borsuki, kuny, jenoty.
Jest wszystko.
Nic mi więcej nie potrzeba.
No nie, to jest wszystko. Władze pięciu holenderskich miejscowości. Amsterdamu, Rotterdamu, Hagi, Utrechtu oraz Ede.
Tfu.
<laughs> Jeszcze raz?
Tfu.
Wysłały pismo do mi... A to jest w ogóle lewicowość.
Nasypuję dziesięć łyżeczek cukru.
Zabranianie wolnego, wolnemu rynkowi rozwijać się.
To jest, i to jest faszyzm.
O!
Jeszcze dobrze dużo ludzi pisało, żebyś nie nazywał Konfederacji nazistami, bo to, bo to się wyklucza, bo, bo, nazizm, bo nazizm to jest narodowy socjalizm, a Konfederacji do socjalizmu też daleko.
Ale to można nazwać faszyzm. Dobrze, faszyzm w takim razie.
Proszę.
E...
To jest fajne, no.
<laughs> Wysłały te e, władze pismo do ministra do spraw zdrowia publicznego, by uzyskać możliwość powstrzymania wzrostu liczby restauracji typu fast food.
Okej. Dlaczego?
Dlaczego? Włodarze tych miejscowości opowiadają się za prawnymi możliwościami zakazania działania lokalom oraz dostawcom fast foodów i innej niezdrowej żywności.
Dlaczego?
Jak podaje R T L News, w ten sposób chcą walczyć z otyłością. Według stacji samorządy zwracają uwagę na to, że nie mają prawnych możliwości, by walczyć z niezdrowymi nawykami żywieniowymi, które prowadzą do wielu chorób.
Mm.
Pamiętasz, jak ci czytałem tą czytankę o rowerze w zeszłym tygodniu? Że rowery powinny być zakazane, no bo ludzie, którzy jeżdżą na rowerach, nie, pod, nie rzadziej chorują, nie robią korków.
A, no.
No to jest to, to jest to. Oni też przeczytali tą czytankę.
Nie chodzą do lekarza, no.
No, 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 a McDonald's daje e, miejsca pracy trzydziestu osobom, kardiolodzy, grabarze.
Miejsca pracy.
<laughs> Samorządy domagają się, by zapisy o środowisku żywnościowym stały się częścią definicji bezpiecznego i zdrowego środowiska fizycznego.
Ale ściema.
Obecnie gminy mają bardzo niewiele możliwości podejmowania działań na rzecz zmniejszenia liczby niezdrowej żywności w swoich miastach, stwierdza pani profesor z Uniwersytetu Amsterdamskiego w rozmowie z R T L News.
Tragedia.
Faszyzm?
Faszyzm. Faszyzm to jest, to jest dopiero zabieranie ludziom wolności, no bo...
Faszyzm. Bo każdy ma prawo zabić się tym, czym chce.
Nie, bo każdy ma prawo raz na rok nawet sobie zjeść w maku.
To nie chodzi o to, żeby zamknąć wszystkie fast foody, ograniczyć ich ekspansję.
Tylko ograniczyć, że będzie... A myślisz, że u nas jest taki problem z tym? Że jest ekspansja fast foodu?
No, wydaje mi się, że tutaj najlepiej by się sprawdziła, zamiast naszych opinii, najlepiej by się sprawdziła statystyka na temat wzrostu otyłości u dzieci.
Ja wiem. Dobra, a co byś chciał... No. Ale to nie jest przez fast foody, tylko przez sklepiki szkolne, czy tam e, śmieciowe jedzenie. Chipsy.
Ale też przez fast foody.
Żywność jest postrzegana jako indywidualny wybór człowieka. Zgadzam się.
Mhm.
Dlatego władze miejskie i rząd nie mogą obecnie interweniować za pomocą ustawy o ochronie środowiska. E, obecnie holenderskie Ministerstwo Zdrowia Publicznego, Opieki Społecznej i Sportu zapewniło, że, nie, że będzie współpracować z samorządami i rozważać, e, czy jedynym rozwiązaniem jest wprowadzanie zmian w prawie.
No bo lepsza byłaby edukacja, nie? Ty się też na pewno zgadzasz, że lepsze od zamykania, nie pozwalania McDonaldowi, K F C, żeby otwierali kolejne placówki, jest wyedukowanie ludzi tak, żeby ci korzystali z usług tych placówek, tych miejsc do jedzenia, ale mhm.
Mhm.
z rozwagą, nie?
A tu ciekawy news sprzed miesiąca.
O!
W Wielkiej Brytanii rząd szykuje zakaz reklamowania śmieciowego jedzenia przed dwudziestą pierwszą.
O!
Czyli co, tylko, no, że tylko przed dla dorosłych by było, wiesz.
Jak przed? Ale masz rację, mnie zawsze taki głód stanie, to po dwudziestej drugiej dopiero chwyta.
Wiesz, ale stary, ale to też, zobacz, jak to też dobrze wygląda.
<laughs> No.
A co jest z tym śmieciowego? Bułka, bułka.
Zdrowa bułeczka.
Mięso, mięso.
What's not to like? Jam, good. Meat, good.
Popatrz, sałata.
<clears throat> Jenoty.
Sarny.
Co myślisz, Karol? Za, przeciw? Byś głosował?
Nie, no nie, nie, nie.
Wstrzymałbyś się od głosu?
Uwaga, uwaga, uwaga.
Zagłosowałbyś przeciw.
Zagłosowałbym przeciw. No nie, nie jestem za tym, żeby banować możliwość działania firmom sprzedającym jedzenie, tylko dlatego, no bo to nigdy nie nóż zabija, tak? Jakby zabija zawsze ktoś trzymając ten nóż, tak samo jak nie Big Mac zabija, tylko jedzenie zbyt dużej ilości.
Mhm.
A ty co byś zrobił?
Ja bym...
Czy ty byś w ogóle na protest poszedł?
Ja bym zrobił protest jak AgroUnia i bym wyszedł, miałbym związek fanów fast foodów.
No. A są tacy. Znaleźliby się ludzie.
Korwin na przykład. Ja mam najlepszy sposób na walkę e, z otyłością. Po prostu mniej jeść. No, jak ktoś jest otyły, najlepszym sposobem na schudnięcie jest mniej jeść.
Wiesz, że to nie jest metoda, nie? No tak, no ale wiesz, że to nie jest rada.
Albo, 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 albo bardziej zdrowo jeść.
W sensie wiesz, że to nie jest rada, tak samo jak... No.
Na przykład sałatki czy coś takiego.
Więc tak właśnie się ma dziać w Holandii. Natomiast w Chinach, słuchajcie, nie uwierzycie, w Chinach jeszcze gorzej. Tak a propos banowania rzeczy. Nowe prawo w Chinach. Dzieci będą mogły grać tylko trzy godziny w tygodniu. Wyobraźcie sobie Włodka. Włodka, dziesięcioletniego Włodka w Ropczycach, w tej swojej wiosce o nazwie Ropczyce, któremu rodzice nie pozwalają korzystać z komputera przez więcej niż trzy godziny dziennie.
Weź. Mhm.
On by wyrósł teraz na człowieka, który ma stabilną pracę, trzy godziny w tygodniu, stabilną pracę, ma dużo więcej pieniędzy, ma jakieś zainteresowania, hobby.
Trzy godziny, trzy godziny w tygodniu. To trzy godziny w tygodniu to jest strasznie mało. czterdzieści, czterdzieści dwa, czyli dwadzieścia pięć minut dziennie.
trzy przez siedem czy przez dwadzieścia cztery. Chińskie dzieci będą mogły przeznaczyć maksymalnie trzy godziny tygodniowo na gry wideo. Taki jest cel nowych przepisów, nad którymi myślą chińskie władze. Limit. Dziś jest limit. Wynosi półtorej godziny dziennie. Jak donosi Bloomberg, nowe regulacje mają przede wszystkim pomóc w walce z uzależnieniem dzieci i młodzieży od gier wideo.
Okej.
Co się zmieni? Przede wszystkim platformy gamingowe mo- będą mogły zezwalać na grę nieletnim w piątki, soboty i niedzielę między dwudziestą a dwudziestą pierwszą. To trzy razy w tygodniu po godzinie. Pozostałe dni grać będą mogli tylko pełnoletni Chińczycy. Wow!
Wow.
Ponadto wszystkie gry online będą musiały zawierać odnośniki do programów walki z uzależnieniem wśród młodzieży, a zagrać będą mogli tylko ci, którzy zarejestrują się prawdziwym imieniem i nazwiskiem. Władze mają kontrolować nie tylko firmy, ale też współpracować z rodzicami i opiekunami. To tam jest kurwa chyba serio jakiś problem. Taki gruby.
Czyli teraz już jest półtorej godziny dziennie? Stary, ja nie wiem, jak masz ćwiczyć skilla w e, C S A, jak masz półtorej godziny dziennie tylko.
Wow. Da się czy się nie da?
No słabo, ja, ja nie pamiętam.
A w Lola?
No oni tam bardziej w LoLa grają.
Ja bym chciał wprowadzić to prawo, żeby na przykład ograniczyć granie w Lola tylko do półtorej godziny dziennie dla naszego menadżera.
No.
Raz na jakiś czas mi się przypomina, jak bardzo już nasz internet różni się od tego chińskiego, nie? Jak bardzo my nie wiemy. Nie mamy świadomości, bo nie mamy do niego dostępu, nie znamy języka.
A co tam jest w ogóle?
Jak on to, no, jak on wygląda, ale bym chciał polecieć do Chin, zobaczyć chiński internet, wiesz, jakby dostać smartfona, żeby mi ktoś pokazał smartfona. Oczywiście nic by nie zrozumiał.
Ale czekaj, czekaj, bo ja nie, nie, nie kumam, ale,
Jakby jak on wygląda, co tam masz, nie? Nie masz Google'a, stary. Masz inną wyszukiwarkę, nie masz Face'a.
ale sieć chińska jest wyłączona z, z tej z światowej? Jest tak?
Stary, nie wiem. No coś takiego, wiem, że jest jakieś ograniczenie, nie? Ale nie wiem, czy to jest zupełnie alternatywna jakby sieć, tak fizycznie.
Że musisz mieć V P N, żeby się połączyć z, z tym?
Chyba nawet V P N nie działa. Chodzi o to, że nie potrzebujesz tego V P N-a, bo nie potrzebujesz się przepinać na zachodni, w cudzysłowie, net. Siedzisz sobie na chińskim. No, no mówię ci, to jakieś strasznie grube musi być.
Nie możesz korzystać z Face'a?
Nie, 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 nie.
Co?
Is Facebook available in China? Is banned in China. Oh, wow.
Czy można jakoś?
Tak.
Tylko nie jest to łatwe.
Wow.
Okej.
Wow.
Wow. Zobaczmy, co w mailu do nas przyszło, drodzy ludzie.
Randka w Ropczycach?
O.
Mogę ja? Mogę ja?
No, <laughs> okej, okay.
Randka w Ropczycach, słuchajcie, Dominik pisze do nas mail. Cześć Włodek, cześć Karol. Poznałem ostatnio najwspanialszą dziewczynę. Gdzie? Na Tinderze?
To już tak wygląda świat, powiem ci.
A czyli na to już jesteś w stanie się zgodzić?
Ja z tym nie walczę, bo to teraz już ponoć wszyscy się poznają na Tinderze, Karol.
Nie, nigdy.
Właśnie, że tak.
Ach.
No, no,
Wszyscy się poznają na Tinderze. Nie, nieprawda.
No to jest dobre, to się zgadzam.
Dogadujemy właśnie szczegół naszej pierwszej randki. Zaraz. Czyli oni się jeszcze nie spotkali. To jest jeszcze dość daleka droga do...
Ale już najwspanialszą dziewczynę na świecie.
No dobra, dobra. Najwspanialsza dziewczyna. Znaczy ja życzę powodzenia oczywiście. I tutaj mam pytanie do ciebie, Włod. Wiemy, że dla rozwoju turystyki w Ropczycach robisz więcej niż wszyscy radni tego miasta razem wzięci. To jest akurat prawda.
<laughs> To tak prawda?
To jest prawda.
Prawda?
Gdzie się polecasz udać?
Prawda.
Gdyby nam nie wyszło, to może chociaż wycieczkę zapamiętamy pozytywne.
On jest proste.
Pozdrawiamy Marcelina i Dominik, ale jak nam wyjdzie, to wyślemy zdjęcia ze ślubu. Są screenshoty z ich Tindera, jak jedno pyta drugie. Najważniejsze, co robisz od poniedziałku do piątku o osiemnastej? X D D D D D, mam przerwę na L S A.
I serduszko.
What? Dalej nie dostałam zapro na randkę. Aha, bo nie wybrałaś miasta. Ona odpisuje Ropczyce, on X D. Totalnie chcę tam pierwszą randkę z tobą. Wow!
Wow.
Wow!
No ale nie odpowiedziałem jeszcze.
Nie, daj mi jeszcze to pochłonąć trochę.
<laughs>
To jest najsłodsza rzecz, jaką widziałem od dawna.
Ale totalnie czy się śmiejesz?
Nie, to jest naprawdę najsłodsza rzecz, naprawdę.
Ty, on muszą być gdzieś w okolicy, na przykład on z Rzeszowa, ona z Tarnowa, no.
No tak, no nie są ze Szczecina. <laughs> No dawaj, dawaj, gdzie, gdzie iść? To kilka miejsc powiedz.
W kilka? A to tam nie ma aż tyle, to muszę wpisać restaurację.
Tak. Nie tylko na no, restauracja jest tak trochę zawęża potem, wiesz, możliwości, nie? Daj też takie niekosztowe rzeczy.
Aha! Że za darmo?
No, to gdzie iść, nie? Gdzie usiąść? Gdzie się całować?
Gdzie się całować?
No, no.
O, no to tak. Totalnie można się przejść po rezerwacie przyrody Szwajcaria Ropczycka. Na pewno Malagę bym polecił. O, w pizzerii Pietro byłem na...
Już myślałem, że chcesz pokazać starostwo, starostwo powiatowe w Ropczycach.
<laughs> Ja byłem na randce w pizzerii Pietro w liceum.
Tam warto.
No na pewno Piccolo.
Właśnie, mogą, mogą naszą pizzę odebrać, nie?
Tak, możecie powiedzieć, że odbieramy Zawodka i Karola.
<laughs> To jest ta Szwajcaria Ropczycka. A gdzie są w ogóle jeszcze jakieś zielone tereny w Ropczycach?
Tak. Znaczy jakbym miał polecać to Malagę, a jeśli nie z Ropczyc, jeśli możecie się szurnąć trochę dalej, to ładnie też jest w Sędziszowie u pani Gawlikowej e, restauracja Rodzinka.
To jest niemożliwe, żeby tak sądzić.
Zobacz, jakie ładne.
O, no takie słodkości.
Patrz, jakie burgerki mają. I stary, niedaleko jest myjnia samochodowa Delfin.
O, tam muszą kopnąć.
Stary, patrz. O, pyk, stary.
Pokaż mi. O, kurwa.
Patrz.
<laughs>
Automyjnia.
No widzę, zauważyłem, nawet godziny są podane, no.
Stary, od siódmej, od siódmej trzydzieści do osiemnastej i w sobotę od siódmej do siedemnastej.
Do osiemnastej, a w soboty? Moim zdaniem w soboty zawsze powinna myjnia dłużej być otwarta, bo ludzie w soboty myją auta.
Mają czas. No. Tu jest dużo lasów, co tu jest?
No to, no to już jest las, nie no.
A to nie, to tu nie, to jest za basenem, to nie. Tu się nie chodzi.
To się nie chodzi, bo...
<laughs> No bo tu nie ma drogi.
<laughs>
Znaczy, no możecie pod krzyż pójść. O, wieża widokowa.
Włączyć?
O, to jest to.
O!
Patrz, jak stary wieża widokowa z krzyżem.
What the fuck? Czemu oni to postawili?
Stary patrz, jaki krzyż mamy. Patrz, jaka panoramka Ropczyc, stary. Tutaj ludzie, z tego co wiem, przyjeżdżają autami, żeby się całować.
No. O, i mo- o widzisz, jeżeli są wierzący, to będą mogli sobie od razu e, różaniec odmówić razem. Kto wie, może religia was połączy.
Ale to jest przaśne, sorry.
Nie, naprawdę?
<laughs> Ja bym tak, ja jakbym był burmistrzem, bym tak nie zrobił.
Ale serio mówisz przaśne? Uważasz? Nie. Ty się zatrzymujesz nad tym, że to jest przaśne, a ten wielki krzyż z, z rurek żelaznych nie jest przaśny? I ta kostka Bauma naokoło i ta kuźwa fake skała to nie jest przaśne? Wow.
Wow. Jesteś w dołku, stary?
Pokaż.
Duchowym, psychicznym. <gasps>
Czy ja chcę wiedzieć, czy nie chcę wiedzieć?
To jest napisane filtr D P F, duchowym, psychicznym, fizycznym.
<laughs> Lobby mechaników w Ropczycach.
Nie no, go, go nienawidzą.
A to nie jest przaśne, tak? To jest okej.
No dobra, ale jakby ten krzyż był ładny.
Ropczycka wieża Eiffla.
<laughs>
To jest brzydkie. Jest po prostu brzydkie. Wszystko tu jest brzydkie.
Ale jakby był ładny, to byś powiedział, że jest ładny.
Ale nie jest. Jak tam jest brzydko w środku na tej wieży widokowej są takie lampeczki powieszane. O nie!
Nie śmiej się, Karol, z Ropczyc.
Jakie to jest brzydkie!
Nie mów, nie mów nic złego o Ropczycach. O, to jest...
Włod, Włod, Włod. Mam dla ciebie dobrą informację. Nagrywamy tam L S a.
O, no, totalnie. O, <laughs> totalnie, totalnie.
Totalnie tam jedziemy.
O. Ej, no stop, no to...
<laughs> Jak źle! Ty, to jest kabała.
I tu jest... I tu jest jeszcze podkreślone.
To jest kabała.
jeden, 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 dwa i to jest to.
Włod, to jest kabała. Wow, to co chwila jakiś napis. To jest jak jakiś w ogóle, jak taki sklep osiedlowy, który ma wszędzie jakieś takie dziwne banery. Wow. Kto na to wpadł? Jaka brama jeszcze kuta na wjeździe? Nie! Tam nic nie pasuje do niczego tak do końca. H i ty.
A czekaj, a o co chodzi z tym Chrystus i T?
No, że chyba razem macie jechać, nie?
A czemu jest przekreślone?
Nie wiem. Na wierzchu.
I czemu jesteśmy na osobnych pasach, a nie tym samym?
Nie no, nie, nie kmin tego, Włod, nie warto.
No bo ja z Chrystusem inny diagram znam taki, że to nie ty masz swoim życiem sterować, tylko wiesz, oddać.
Ja wiem, Jezu, ty się tym zajmij, znam tą książeczkę. Znasz to? Jezu, ty się tym zajmij.
Tak, sam. <laughs> Proszę cię.
A to jest moja ulubiona. Ja bym strasznie chciał, żeby tak było, że na przykład, wiesz, wstaję rano, jest tak poniedziałek, tasków do zrobienia, otwieram książeczkę i tak, Jezu, ty się tym zajmij. I wiesz, i siadam sobie i przychodzi Jezus i się tym zajmuje. To by było super. Pierwszy bym był w kościele. Jezu, ty się tym zajmij. Jezusy są do opłacenia. Kurczę, Jezu, ty się tym zajmij. I przychodzi Jezus i mówi, co się stało? Jezusy trzeba płacić? Płaci za mnie Jezusy. Ja mówię, dzięki Jezu.
Jezus, trzeba patrzeć.
Jezusy, nie no, ZUSy trzeba płacić, wiesz, muszę nagrać L S-y, nie chce mi się, Jezu, ty się tym zajmij. Wtedy przychodzi tutaj Jezus i siada za mnie i nagrywa L S-y. Jezu, ty się tym zajmij. Nie znacie tej książeczki, jest bardzo mocna.
Co o to chodzi tam w tym? Tam to...
No to właśnie wiem, że nie o to chodzi, a o to powinno chodzić. Jezu, ty się tym zajmij. To hasło jest najlepsze. Jezu, mam ten, flaka złapałem, dziurę mam w oponie na autostradzie. Jezu, ty się tym zajmij. Przychodzi Jezus, normalnie wyciąga klucz. Odkręca, zakręca. Można było lepiej wymyślić świat wedle zasady Jezu, ty się tym zajmij.
Karol.
Tak. Karol, ty się tym zajmij? Włodek, ty się tym zajmij. A możemy jeszcze raz pozdrowić Dominika i Marcelinę.
Marcelinę.
Pozdrawiam was serdecznie, kochani. Jeżeli nie dostaniemy zdjęcia od was spod Ropczyckiego Krzyża, nie, z tego, z tej, z tej, z tego, z tej gondoli, co jest tam na górze, nie musicie się całować. Ale jeżeli randka się uda, chcemy zdjęcie. Pozdrawiamy serdecznie. Takiej rekomendacji randki pierwszej nie dostał nikt i nikt nie dostanie. The best. Bo trzeba kończyć L S a. Czy Jezus ma się tym zająć?
Ja zrobię. Ja skończę, tak?
Tak zrobisz? Bo jak coś, to ja mogę poprosić.
<laughs> Nie, nie, nie. Dziękujemy bardzo.
To dziękujemy wam bardzo serdecznie, dziękuję Oli, dziękuję wszystkim. Trzymajcie się, widzimy się już jutro. W piątek jest przegląd memów L S dziesięć. Pozostańcie stronniczy.
Lekko.
No chyba, że Jezu, ty się tym zajmij.
Cześć, Olu.
To, co widziałeś z tyłu, to jest długa historia, kiedyś ci opowiem.
Drodzy Państwo, takie rzeczy się nie dzieją normalnie w L S-ie.
Drodzy Państwo, mówię ci, Ola, nie da się z nim pracować.
I w ten po... Nie, nie. Olu, sorry, że to znowu ten.
Ladies and gentlemen, we got him.
Zero potrzeb.
Zero potrzeb.